Witam Państwa. Dzisiaj gościem programu Kulturalnie jest artystka wizualna Klaudia Eckert, laureatka Nagrody Aneksu. Witam Cię, Klaudio.
Dzień dobry.
To nie pierwsza Twoja wystawa w Aneksie, już jesteś oswojona z tą przestrzenią, bo przecież tam eksponowałaś swoją pracę dyplomową przed kilku laty. Co to była za praca?
To była praca, która była zatytułowana Progresja. Progresja jest grą słów, słowa próg i progresja. Jest o przekraczaniu poszczególnych progów dojrzałości i składała się z grafik i elementów takich, powiedzmy, trochę przestrzennych, takich trochę też półgraficznych, bo to były takie, mm, ja to nazywałam lal-, lalkami, bo przedstawiały postaci, które miały tam jakieś ważne znaczenie w moim życiu. E, I były jakby połączeniem fotografii, trochę jakby odbiciem jakichś matryc graficznych. I
W tytule Progresja pojawia się pojęcie bariery skontrastowane z postępem, prawda?
Mhm.
Czyli z jednej strony coś, co nas zatrzymuje, z drugiej coś, co sprawia, że idziemy do przodu. I tu widzę pewną spójność z, obiec- z obecnym obiektem, który jest w aneksie, ponieważ przerwać linę to również przekroczyć jakąś barierę.
Czy jest to kontynuacja, czy jest to przerwanie liny?
<laughs> Nie, myślę, że to... Znaczy się może się wydawać, że jest to kontynuacją, ponieważ i w tamtej pracy też występowały żyłki, na których właśnie były zawieszone te tak zwane lalki i tutaj pojawia się żyłka. Ale de facto praca raczej nie ma jakiegoś tam związku z tym, co było wcześniej. Ja uważam, co było, to było i trzeba iść po prostu do przodu. E, aczkolwiek pewnie coś tam w głowie mi siedzi, że cały czas jakby zastanawiam się nad życiem, właśnie nad tym, co będzie, tym, co jest, czyli o tym przekraczaniu właśnie poszczególnych progów. Teraz się zatrzymałam na etapie właśnie pracy, no tak jak każdy w sumie młody człowiek, i dochodzą takie myśli, czy coś zmienić, czy coś zrobić więcej, czy tylko właśnie cały czas jakby w tym samym temacie pracować.
Czyli temat pracy Przerwać linę wynika również z Twoich rozterek osobistych, wewnętrznych.
Tak, ja myślę, że każda sztuka właśnie wynika z tego, o czym myśli dany artysta, więc to chyba wynika z jakiegoś wnętrza artysty.
Zaciążyła nad nim jakaś dziwna melancholia. Kiedy stał na grzbiecie konia galopującego wokół areny, wyraźnie czuł ucisk niewidzialnej, krępującej ich liny. Przychodząc odwiedzić zwierzę w stajni, patrzył mu w oczy i szeptał: Odkąd cię znam, straciłem chęć do życia. Dlaczego? Dlaczego zacząłem się dusić? Dlaczego brak mi teraz przestrzeni? W odpowiedzi koń podnosił głowę i rżał. Pewnego dnia treser wskoczył na grzbiet rumaka, chwycił go za długą grzywę i zrywając niewidzialną linę, runął za bramę cyrku.
Oparłaś swoją pracę na tekście, zainspirowałaś się tekstem Podróż Edgara. Co Cię urzekło w tej książce, czy w tym fragmencie?
No właśnie ta lina, która nas gdzieś tam trzyma i jesteśmy takimi stateczkami, które pływają od tego samego portu do tego samego portu. Ja się też czasami czuję jak taki statek, który wozi tylko ziemniaki albo masę papierową.
Jestem John Gray, Amerykanin, kapitan żeglugi wielkiej. Dowodziłem wieloma statkami i wszystkie krępowała ta sama niewidzialna lina. Całymi latami nie schodziłem z kursu Boston-Hawana. W ciągu następnych kilku lat każdy dzień witałem w którymś punkcie prościutkiej linii łączącej Tahiti z Auckland, nie zbaczając z niej nawet o pięć mil. Mając czterdzieści lat, byłem kapitanem małego parowca pętającego się między Quebeciem a Nowym Jorkiem.
Animacja to również Twoja pasja.
Tak, tak, zgadza się, tylko że ta bardziej artystyczna oczywiście. Przez lata próbuję jakąś taką własną, autorską zrealizować. W końcu mam nadzieję, że się uda. Aczkolwiek wiadomo, jak mało się ma czasu, to różnie z tym bywa.
Babu. Babu.
Ja bardzo cenię ruch artystyczny Fluxus. Jest to ruch, który właśnie bazuje na jakimś humorystycznym podejściu do sztuki. Stąd właśnie u mnie w każdej chyba z prac można dostrzec troszeczkę takiego dystansu, trochę, trochę takiego poczucia właśnie humoru, niekoniecznie czegoś poważnego, aczkolwiek no, poważne tematy pewnie też...
Myślę, że tam przemycasz te poważne tematy.
Tak, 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 ale z przymknięciem oka.
Tak, taka, z taką pewną ironią. Tak. A obecna praca, wróćmy do niej, jest bardzo intrygująca, ale niezwykle minimalistyczna. Mimo tego minimalizmu zawierasz w niej ogrom przesłania. Skąd ta forma?
Ja ogólnie jestem zwolenniczką minimalizmu w ogóle w projektowaniu, w, w czymkolwiek. E, bardzo właśnie lubię ograniczać środki, aczkolwiek czasami może się wydawać, że moje prace nie są aż takie minimalistyczne, szczególnie te wcześniejsze, ale myślę, że im dalej, tym bardziej cenię ten spokój. Tak jest, tak jest.
Syntezę, tak? Taką ascezę w wypowiedzi.
Czasami wystarcza to, żeby po prostu pokazać to, co się miało na myśli. W tej pracy chyba y, większa ilość elementów byłaby zbędna, a nawet by przeszkadzała.
Jedynie tekst uzupełnia to, co widzimy, czytany przez lektora Witolda Sułka.
Tak.
Bardzo ciekawy fragment, wspaniałym radiowym głosem. I myślę, że zaprosimy wszystkich widzów do wysłuchania tego fragmentu oraz zerknięcia w tajemniczy otwór Galerii Aneks. Zapraszamy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.